Angielski dla zabieganych. Ucz się w swoim tempie. Zaczynamy. Family Talk. Rozmowy o rodzinie. W tej lekcji nauczysz się mówić o rodzinie i związkach w języku angielskim. Poznasz kluczowe słownictwo potrzebne do opisania członków rodziny, relacji oraz wyrażania opinii na temat więzi i dynamiki w rodzinie. Ta wiedza przyda Ci się w rozmowach z nowymi znajomymi, podczas podróży, a także w życiu codziennym. Aby łatwiej przyswoić sobie nowe wyrażenia, najpierw posłuchaj tłumaczenia, następnie powtarzaj zwroty przydatne w codziennych sytuacjach. Sibling, rodzeństwo. Sibling. Do you get along well with your siblings? Czy dobrze dogadujesz się ze swoim rodzeństwem? Parent, rodzic. Parent. My parents are very supportive. Moi rodzice są bardzo wspierający. Cousin. Kuzyn lub kuzynka. Cousin. My cousin is visiting us for the holidays. Mój kuzyn odwiedza nas na święta. Grandparent. Dziadek lub babcia. Grandparent. My grandparents live in the countryside. Moi dziadkowie mieszkają na wsi. Partner. Partner lub partnerka. Partner. Her partner is a very kind person. Jej partner jest bardzo miłą osobą. Marriage, małżeństwo. Marriage. Their marriage is built on trust and respect. Ich małżeństwo opiera się na zaufaniu i szacunku. Relationship, związek, relacja. Relationship. We have a strong relationship with our friends. Mamy silną relację z naszymi przyjaciółmi.